Dzień dobry Państwu, Łukasz Molenda, witam Państwa bardzo serdecznie, a moim Państwa gościem jest dzisiaj Jarosław Kowalik, Radomski Samorząd Obywatelski. Dzień dobry, witam.
Dzień dobry.
Panie prezesie, zacznijmy od Zagłoby, pomniku Zagłoby. Mamy już formę, pomnika Zagłoby, mamy już formę gotową. Całkiem nieźle to wygląda i wiernie z filmowym oryginałem.
Może zacznijmy od tego, że postaciom literackim nie stawia się pomników. To jest figura, element małej architektury, który ma uatrakcyjnić skwer Unii Wileńsko-Radomskiej i w ogóle całe miasto kazimierzowskie, królewskie miasto kazimierzowskie. Natomiast faktycznie rzeźba jest już gotowa. Pan Dominik Wdowski tutaj stanął na wysokości zadania i wszyscy, którzy widzieli, zanim rozpoczął pracę nad robieniem z tej rzeźby formy, wszystkim naprawdę się podobała. Rzeczywiście Zagłoba z obliczem pierwszego odtwórcy tejże roli w czarno-białym jeszcze serialu, pan Wołodyjowski, czyli z przygody, tak, tak, przygody pana Michała, więc z obliczem pana Mieczysława Pawlikowskiego, przypomnę, lotnika w dywizjonie trzysta i trzysta pierwszym latał całą wojnę praktycznie, zestrzelony nad Francją, przedostał się pieszo do Gibraltaru, tam wrócił statkiem do Anglii, z powrotem latał, dopiero pod koniec lat czterdziestych po wojnie wrócił do naszego kraju, kraju i rozpoczął swoją karierę teatralną, aktorską, później właśnie trafił do filmu.
Przygody pana Michała, zdaje się, tak. To kiedy stanie, stanie ta rzeźba?
Ale wracając właśnie, faktycznie wszystkim się bardzo podobała ta rzeźba. Ma ponad metr dziewięćdziesiąt. W tej chwili pan Dominik Wdowski robi odlew gipsowy, wzmocniony oczywiście odpowiednią konstrukcją z tej rzeźby. Później, znaczy najpierw formę, w tej chwili formę, później zrobi odlew gipsowy i tenże trafi do odlewnika. W związku z czym to jest dość skomplikowany proces, trwa już od maja. W maju pan Dominik Wdowski rozpoczął swoją pracę. Myślę, że w ciągu dwóch, trzech tygodni odlew gipsowy będzie gotowy, żeby zawieźć go do pracowni pod Kielcami, gdzie tam już zaprzyjaźniony z nami, że tak powiem, odlewnik wykona z tego w brązie oczywiście rzeźbę. Myślę, że to potrwa również dwa do trzech miesięcy.
Mhm.
To jest dość skomplikowane, dość dużo szczegółów, prawda? Poza samą rzeźbą. Przecież przypomnę, że z jednej strony będzie stała, stała beczka, również z brązu, wysokość siedemdziesiąt pięć osiemdziesiąt centymetrów.
Notabene szukamy właśnie w oryginale takiej beczki, starej beczki. Mamy dość pewne, mamy tutaj trudności, żeby, żeby taką zdobyć, ale, ale zdobędziemy. Na jej podstawie również będzie zrobiona forma, odlew i tak dalej, więc z jednej strony beczka, z drugiej strony sterta kul armatnich, żeby nawiązać do armat, które tam postawiliśmy na skwerze, które stoją już trzy lata, trzy i pół roku stoją. I to będzie domykało, że tak powiem, cały wizerunek skweru Unii Wileńskiej.
To kiedy możemy spodziewać się, że będzie odsłonięcie tej rzeczy?
Fundament już jest, fundament już jest. Tutaj dziękujemy firmom zaprzyjaźnionym, które pomogły nam w tym. Fundament jest. W tej chwili firma, która zajmuje się obróbką kamienia, będzie, między innymi oczywiście będzie firma Emar, będzie wykonywała nam samo zagospodarowanie, czyli krawężniki, bruk i tak dalej.
No i ucieka pan od mojego pytania cały czas. Kiedy ostatecznie?
Bo to jest bardzo trudne pytanie, kiedy ostatecznie, jak skończymy?
No ale jest jakiś plan?
Tak, oczywiście, że tak. Myślę, że ten oczywiście rok odpada. Myślę, że wiosna przyszłego roku, a jak już będzie ciepło, wszyscy...
Jakaś konkretna uroczystość z tym związana? Czy, czy powiązanie z jakimś świętem?
Myślę, że najlepiej by było, choć będziemy pewnie wcześniej gotowi, w rocznicę uchwalenia Konstytucji Nihil Novi, wtedy kiedy robimy pikniki historyczne z tej okazji, kiedy strzelamy z naszych armat, wtedy najlepsza okazja byłaby ku temu, żeby odsłonięcie tejże figury tam dokonać.
Mhm.
Czy wcześniej? Zobaczymy, jak się sprawy potoczą.
Mhm. Trasa N S. Zmieniamy temat. Odbiory trwają. Był pan przeciwnikiem N S-ki w tej formie, a przynajmniej wiaduktów przy, przy wiaduktu przy Słowackiego w tej formie.
No może nie tyle ja, ile przedsiębiorcy wówczas w Radzie Gospodarczej, ale i nasze stowarzyszenia. A wielu roz-, byliśmy przeciwnikami wielu rozwiązań komunikacyjnych, w tym między innymi rozwiązania właśnie przy wiadukcie, przy trasie N S, przy wiadukcie na Słowackiego. Otóż, proszę Państwa, to co uczyniono, z tym, że trzeba podkreślić, ten projekt, który został wykonany, był stworzony jeszcze za kadencji poprzednich władz, czyli trzy kadencje temu niejako można by powiedzieć, i bezkrytycznie przyjęty przez obecnych. Właśnie tutaj zaczęły się takie drobne konflikty, dlatego że zwracaliśmy uwagę na złe rozwiązania. Przede wszystkim nie ma połączenia, jadąc z Glinic, chcąc pojechać w stronę ulicy Żeromskiego, trzeba pojechać do ronda Mikołajczaka przy dworcu P K S, przepraszam, przy, już nie mamy dworca P K S-u, w związku z czym przy przystankach P K S-u tam.
Ronda.
To jest odrębny temat, to jest skandal chyba na skalę przynajmniej krajową, ale to jest, tak jak mówię, nie na tą chwilę. W każdym razie trzeba zawrócić i przy rondzie i dopiero pojechać. No, bardzo złe rozwiązanie, ale najgorsze jest to, że zwężono do trzech pasów w tej chwili i zrobiono coś, co no nikomu chyba nie się nie podoba, a przede wszystkim Ta rynna bobslejowa, można powiedzieć, bo tak to w zimie będzie wyglądało dla pieszych, bo nie już nie dla rowerów. Rowery muszą zgodnie z prawem jeździć po pasie z samochodami razem, bo tam jest za wąsko, żeby byli, żeby byli piesi i rowerzyści. W związku z czym to będzie tylko tor bobslejowy dla, dla saneczkarzy, czy też dla pieszych, którzy będą w zimę sobie zjeżdżali, że tak powiem, z tej górki z jednej czy z drugiej strony, ale żartem oczywiście. Proszę Państwa, nie robi się w ten sposób, nie zwęża się, to jest sabotaż, między innymi, że tak powiem, takie robienie wąskich gardeł, z jednej strony szeroka ulica, z drugiej strony szeroka ulica, kilka pasów z jednej, z drugiej strony i
No tak, ale kierowcy sobie chwalą, że no, poczuli ulgę, kiedy zaczęli tamtędy jeździć, bo jest...
to znaczy wjeżdżając, ale to wjeżdżając owszem, natomiast na samym szczycie przejście dla pieszych, prawda, nikt nic nie widzi, ani nie widać samochodu nadjeżdżającego, ani nie widać pieszych, prawda, już nie mówiąc o rowerzystach, którzy notabene od początku byli też przeciwni, Bractwo Rowerowe było przeciwne takiemu rozwiązaniu.
Mhm.
No poczyniono jak poczyniono, a proszę pamiętać, że zamknięto przejście podziemne. I za tym rozwiązaniem byliśmy, żeby je wyprostować, unowocześnić, oświetlić, wyremontować i żeby nie zamykać pasa, czwartego pasa na, czyli robić tak zwanego wąskiego gardła na wiadukcie, tak? I proszę zwrócić uwagę, z jednej strony zamurowano pustakami, z jednej strony od ulicy, od Glin, od strony Glinic przejście podziemne, z drugiej strony zabetonowano.
No tak, ale jest, wydarzyło się.
To trzeba będzie poprawić po prostu, wydać pieniądze w przyszłej kadencji, czy, czy
Myśli pan, że już zimą, kiedy, kiedy spadną śniegi, yy, zrobi się ślisko, yy, te tematy wyjdą?
no mieszkańcy tak. Poza tym to jest taka średnia przyjemność spacerowania górą wiaduktu wśród tak intensywnego ruchu, spalin i tak dalej, smog, no i te wszystkie rzeczy. W związku z czym, żeby przejść dosłownie, to trzeba zrobić koło, bo trzeba później wrócić z jednej czy z drugiej strony wiaduktu.
Dobra, zostawmy już Eneskę.
Zostawmy ten temat, ale co jest bardzo istotne, proszę zwrócić uwagę, ta moda, ta moda przekłada, bo to jest trudno, albo taki pogląd, że tak powiem, przełożył się również na wiadukt na Żeromskiego. Tam w projekcie, w tej chwili dyskutowanym, mam nadzieję, że coś z tej dyskus- dyskusji pozytywnego wyniknie i nie zgodzi się w końcu ktoś na to, żeby tam zwęzić do dwóch pasów, ponieważ tam na wiadukcie na Żeromskiego jest zwężenie. Z jednej strony Żeromskiego cztery pasy, Lubelska cztery pasy, a na wiadukcie dwa pasy przejezdne. No, to, to jest nieprawdopodobne, żeby w każdym cywilizowanym kraju to się rozwija, wszystko poszerza, że nie robi się wąskich gardeł, żeby ludzie nie stali w korkach, żeby nie tracili czasu, żeby nie robić smogu w mieście, z którym walczymy i tak dalej, o czyste powietrze, a tu nagle blokujemy, że tak powiem, robimy wąskie gardła.
Mhm.
Nieprawdopodobne. To jest To jest takie prowincjonalne myślenie i powrót do, do takiego powiatowego, prowincjonalnego myślenia w mieście bez perspektyw, bez rozwoju. Nie myśli się o tym, co będzie za pięć, za dziesięć lat. Proszę zwrócić uwagę, zamkniemy za chwilę wiadukt na Żeromskiego na, nie wiadomo, dwa lata budowy i wszyscy tym wąskim gardłem przez Słowackiego będą musieli się przebijać. Później będzie ruch w związku z portem lotniczym i tam dwa pasy. No nieprawdopodobne.
Budżet. Budżet Radomia na dwa tysiące dwudziesty rok. Niedługo go poznamy. Dzisiaj konferencja prezydenta, zdaje się o jedenastej godzinie, e, dotycząca budżetu właśnie. No i dwie, dwie ciekawe rzeczy w tym budżecie. Zaczynamy spłacać e, koszty związane z lotniskiem, buy sell back zaczynamy spłacać i jeszcze,
O, ten drugi płacimy już jakiś czas, po siedem i pół miliona.
i jeszcze, i jeszcze drugi wydatek nam dochodzi właśnie z tym związany, czyli te pieniądze, które będziemy musieli przekazać P P L-owi.
Tak, ale to najpierw poznajmy ten budżet, zobaczmy, ponieważ umowa została utajniona i tak w zasadzie, tak naprawdę to nikt poza tymi dwiema stronami, czyli panem prezydentem i P P L-em, nikt nie zna tej umowy. Wiemy tylko tyle, co na nadzwyczajnej sesji było nam uchylone, że tak powiem, takiego rąbka tajemnicy. Myślę, że w wyniku pewnego przypadku albo dociskania występujących pytaniami i, i jakieś odpowiedzi tam padły. Więc zobaczymy, jakie zapisy będą w tym budżecie, ale jeżeli rzeczywiście już od przyszłego roku, czyli w budżecie będzie ten zapis, że spłacamy to, co P P L inwestuje, no to wszystko staje się jasne i proste, że na rządowym terenie, bo przecież cały ten, prawie że cały ten teren to jest przecież Skarbu Państwa, czyli na rządowym terenie rządowa firma będzie budowała za nasze samorządowe pieniądze, gdzie w samorządzie oszczędności na każdym kroku.
I na koniec chciałem zapytać o to, czy lepsze jutro przypadkiem nie było wczoraj. Rządzący zamierzają wprowadzić trzydziestokrotność, znieść trzydziesto, niepłacenie składek zusowskich powyżej trzydziestokrotności minimalnej krajowej, akcyza w górę na alkohol.
Hmm. Panie redaktorze, no, no ja nie należę do żadnego stada pelikanów, w związku z czym mogę tutaj bardzo szeroko te tematy komentować, ale powiem tak. No, żyjemy w demokracji ludowej i pod szyldem, czy pod patronatem tejże demokracji wszystko jest możliwe. Dzisiaj to, za chwilę coś innego, proszę zwrócić uwagę, cały czas o co chodzi. Jedynie o to, jak wyciągnąć z naszych kieszeni pieniądze pod każdym innym, pod każdym pozorem. Czy to akcyza, czy tu, czy kapkę tu, kapkę tam. Tylko na jedną rzecz zwrócę uwagę. Jeżeli <clears throat> niewolnik, niewolnikowi w dziewięćdziesięciu procentach, no bo wiadomo, że za miskę ryżu pracował, tak? Czyli, w, czyli musiał się ubrać, tak? Czyli właściciel niewolnika odbierał mu dziewięćdziesiąt procent wartości jego pracy, tak? A wedle dzisiejszych wyliczeń między sześćdziesiąt osiem a siedemdziesiąt cztery procent Przyjmijmy średnio siedemdziesiąt procent owoców naszej pracy odbiera nam państwo w najrozmaitszych formach, we wszystkich formach, tak? Bo tak to, to badanie wyglądało, siedemdziesiąt procent. To jeżeli wtedy byliśmy, wtedy niewolnicy byli w dziewięćdziesięciu procentach niewolnikami, to znaczy, że dzisiaj jesteśmy w siedemdziesięciu procentach niewolnikami tego państwa. Jak kocham nasz kraj, niestety nasze państwo powróciło, czy też w niektórych nawet aspektach prześcignęło to, co mieliśmy za P R L u i pracujemy cały czas na państwo, nie na siebie. No niestety.
I tu musimy postawić kropkę, bo nasz czas się skończył.
<laughs>
Dziękuję serdecznie. Jarosław Kowalik był moim Państwa gościem.
Dziękuję. Dziękuję bardzo.
Łukasz Molenda, do zobaczenia i usłyszenia.